Siemano koniaro i koniarzu. Dzisiaj oczywiście znowu chowany, tym razem, żeby było tak klimatycznie, jesteśmy nie w zimowej wiosce, ale jesteśmy na zimowym terenie. Dzisiaj niestety nie ma z nami Charlie, ale damy radę sobie w czwórkę. Ziggy, nie rób kółeczek.
Ej, ale dosłownie teraz ja i Ania to jest Barbie i Oppenheimer. No.
Generalnie zanim przejdę do przedstawienia moich uczestników, jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Sadgore Boy, Patrycja Oszołom
Oszołomiło mnie to.
Jej siostra Leroy Merlin.
oraz Wandrot. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć albo na przykład też dołączyć do mojego klubu, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka.
Ej, widzowie, nie wiem, czy jesteśmy jeszcze w tym roku, czy już w przyszłym roku. Jeśli w przyszłym roku, to mam nadzieję, że spędziliście miło święta, ale jeszcze, żeby uczcić ten rok, to ja i Ania odgrywamy kostium halloweenowy Barbenheimer. Ja jestem Barbie, ona jest Oppenheimer, że...
Wysadźmy wszystko w pizdu.
Nie.
Plan jest taki, żeby to przed świętami było.
Okej.
A więc na odcinku jest ze mną od mojej prawej, waszej lewej.
Kawasaki, Kago, Crico i Stripper.
Jesteśmy w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, bo nie wiem, czy pełną nazwę powiedziałam. Wyświetla wam się teren, na którym możemy się chować. Oczywiście nie można wyjść poza granicę tego terenu. No i jeśli oglądaliście ostatni odcinek, a jeśli nie, to macie w tym momencie iść i oglądać, to wiecie, że ja dzisiaj szukam znowu.
Także włączamy timer 5 minut. Paula, patrz się w drzewo.
A właśnie, czekajcie, gdzie ja mogę...
W drzewo patrz się.
To drzewo?
Tak, w to drzewo.
Dobra, jak patrzę tak w ziemię, to może być...
Zamknij oczy.
3, 2, 1, go.
Chciałam powiedzieć, Ziggy, że spaliłeś sobie sam żart, ponieważ dzisiaj to ty masz bałwana na czapce.
Ale to jest strasznie duży teren ogólnie.
No właśnie, wiem!
Kuźwa, teren, w którym... A, dobra.
5000 skał, 3 drzewa razy 28, więc dużo drzew też. Co ty sądzisz, że co?
Ci cały ten czas, żeby sobie też to posprawdzać i zanegować.
Macie widzowie, jestem fanem czarnej,
Spójrz na zewnątrz.
Co?
Spójrz na zewnątrz.
mam ją nawet na czapce, zobaczcie. Ten teren jest najgłupszym terenem, jaki kiedykolwiek wybraliśmy.
Masz strasznie dużo miejsca, nie narzekaj!
Oprócz tęczowej krainy, bo tam było jeszcze gorzej. To było ciężko.
Nie ma tu beczki, obok której mogę przykucnąć, ale będzie ciężko gdzieś tu się schować. Muszę szybko kupić jakiś biały sweterek, bo to...
Zasada, że nie możemy się przebierać, halo.
Zasady są po to, żeby je łamać.
Nie, generalnie chyba można się przebierać, tylko że jeśli jest czas...
No nie.
W pierwszym odcinku powiedzieliśmy, że nie możemy się przebierać, jak już jest ten.
Jak już szukam.
Nasze zasady wchowanego są jak zasady grania w Uno.
No nie, jak już jest ten.
Co osoba, to inne zasady gry.
Ale ja przecież zmieniałam w Jarlejm.
No to powinnaś zostać zdyskwalifikowana.
No to powinno być zdyskwalifikowana.
Przecież wszystkim wam mówiłam i tak dalej. Było tak, bo Minionek też zmieniał wtedy.
No ale Minionek z jakiegoś powodu już nie jest z nami, tak?
Dobra, można.
Nie. Zostało 50 sekund.
Czym słodzicie?
No koncentruj. Ogólnie niczym.
Ty, Bartek nie słodzi. Ty...
Jak kupuję kawę gdzieś, w kawiarniach, bo one są mocne, to zawsze słodzę. Wiem, że brązowy cukier, co jest tym samym, co już opowiadałaś ostatnio.
Zaraz powiem innym, opowiem to.
40 sekund.
Ja słodzę czasem, ale to kawę zazwyczaj. Chociaż w sumie tą herbatę też zaczęłam. No białym po prostu jak...
5, 4, 3, 2, 1. Flatter, szukaj.
Ja bym chciała powiedzieć, że zrobimy kącik edukacyjny.
A ja chciałam powiedzieć, że mam przewalone, bo nie wiem, dlaczego zgodziłam na ten teren. Dobra, Ania, kontynuuj.
Kącik edukacyjny, czyli mówimy coś, co możecie powiedzieć rodzicom. Niezależnie, czy słodzicie cukrem białym, czy trzcinowym, czy brązowym, czy miodem, co może wiele osób zaskoczyć, to nie ma znaczenia i nie ma prozdrowotnych właściwości cokolwiek z nich.
Właśnie zapomniałam, że istnieje miód.
Ale w miodzie to są tak szczątkowe obecności tych innych proaktywnych rzeczy, które swoją drogą też w wysokiej temperaturze są mniej aktywne, że to nie ma znaczenia. Więc zasadniczo, kiedy wasi rodzice następnym razem zdecydują przepłacić za brązowy lub tam trzcinowy cukier, powiedzcie, że student dietetyki zaleca, kupcie po prostu biały i nie przepłacajcie. No.
Mojej mamie już bardzo często mówię jakieś ciekawostki od ciebie i mówię, że ona się zna, ona na dietetyce jest.
Rzeczy z kącika edukacyjnego. Margaryna jest lepsza od masła.
No, to jest dla mnie mega futurystyczne.
Ja wam zaraz wytłumaczę też dlaczego. I to też możecie powiedzieć rodzicom. Mamy tłuszcze zwierzęce i mamy tłuszcze roślinne. I masło jest z tłuszczy zwierzęcych, a margaryna z tłuszczy roślinnych. Więc masło ma bardzo zbliżony tłuszczowo skład do smalcu. Najlepiej nie słodźcie herbaty. <laughs>
Najlepiej nie jedzcie niczego, bo wszystko tuczy.
Znaczy ja okminię to od kilku dni, skoro jestem na takich, a nie innych studiach.
Ha.
To czy mnie czeka los, że będę miała pierdolkła na punkcie humusu? Zdaję sobie sprawę, że humus ma super tam właściwości, zamiast masła w ogóle jest lepszy i tak dalej, co nie?
Powinnaś.
Mam moją panią na uczelni i właśnie ona, co słyszę, to ona je kanapki z humusem. I mnie to zastanawia, co nie, bo ona zawsze, jak jest przykład czegokolwiek, czy myślimy o białkach, o tłuszczach, o węglach, ona zawsze ten humus nam podaje jako przykład. I potem wchodzę na TikToka, są jakiś tam dietetyk na TikToku, coś tam, coś tam, każdy mówi o tym humusie. Ja się zastanawiam, czy czeka mnie los, że ja też będę wszędzie dawać humus.
Omusiorek.
Tak.
Emil mi powie, kochanie, co jest dzisiaj na obiad, a ja mu po prostu walnę 5 łyżek humusu na talerz.
Tak. No i super. Hummus jest najlepszą opcją. Nie ma lepszej opcji na kanapkę niż hummus. Nie zapraszam do dyskusji, bo nie ma o czym.
No nie, wyskakuje mi znowu ten błąd. Wyskakiwał wam kiedyś taki błąd, w sensie bardziej pytanie do czarnej, bo chyba wam nie, że błąd serwera i tak dalej, w sensie to nic nie robi, ale...
Miałam to dzisiaj.
No, czyli że jednak dalej to jest. To nic nie robi, jak zamkniecie, tylko że jest uciążliwe.
Wiesz, że tego z pół roku już tego nie miałam?
Ty to miałaś kiedykolwiek? Ja myślałam, że to jest nowe.
Nie, to było w ciul czasu temu to było, ale to nie wiem, mi się to z 3 razy może pokazało?
Uuu, koń Ani. A generalnie to wydaje mi się, że Ania poszła w stronę drzew, bo tu są drzewa. Jej koń patrzy w stronę drzew, to musi być znak.
<laughs>
Was to kiedyś zgubi.
Ta, jasne, jasne. Inne śmieszne rzeczy, Ania, i w ogóle.
Powiem historię. <laughs> Miałam moje pierwsze kolokwium.
Oho.
Czytaj no sprawdzian. Uczyłam się do niego przez tydzień, robiłam notatki, robiłam zadania. Ja wychodząc z tego egzaminu wiedziałam, że go nie zdałam. I no dobra, więc i to jest wszędzie się pochwalę, dlatego że miałam to kolokwium pisałam w czwartek i drugie kolokwium miałam w poniedziałek z całkowicie innego przedmiotu. Piszemy, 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 oddajemy. Powiedziała nam tam pani, że dobra, to teraz zrobimy ćwiczenia i po ćwiczeniach wam oddam te kolokwia. Spoko, spoko. No i <laughs> jesteśmy po lekcjach i ona czyta. No zasadniczo to wszyscy zdali poza jedną osobą i ona tam <laughs> mnie z nazwiska wywołuje.
<gasps> Koń mi umarł.
Oho, to chyba o mnie. I uwaga, uwaga, ja, wasza kochana Aniarowa, zdobyła 100% z kolosa. A ani jednego błędu nie zrobiłam.
To...
Bez Błędnie zrobiłam kolosa.
No to widzisz, no to co narzekasz, że tak ci źle idzie, jak ci dobrze idzie.
No właśnie.
Zasadniczo studiuje mi się fajnie.
To ja teraz idę tam, gdzie jest lodowy portal, bo na 100% tam jest czarna.
Dzisiaj cały dzień w głowie mam piosenkę z pewnego wypadku z białym Porsche z zeszłego roku.
O Jezu, właśnie mi też to wyskoczyło na TikToku.
Nie, ale ja dzisiaj się starałam znaleźć na nowo te filmiki. Ja jestem typem człowieka, co wydawało mi się, że mnie takie rzeczy nie ruszają, ale od tego roku jest jakaś taka pasta tych nietrafionych filmików, co ludzie skaczą, jakieś takie w ogóle masakryczne te filmiki, to jakoś mnie to bardzo rusza i byłam ciekawa, jaka będzie moja ponowna reakcja na ten filmik, bo rok temu mnie to nie ruszyło za bardzo, oglądałam to z takim raczej zaciekawieniem, co nie? Ja byłam w szoku, że na Twitterze nie było tego filmiku.
Tu jest fajna kryjówka.
Ola, to też wypikaj, bo to są dzieci.
To nie wiem, wybierzcie sobie jakiś normalny temat.
Dobra, to ja mogę jeszcze coś powiedzieć ciekawego.
Możesz powiedzieć, Ania, gdzie się schowałaś.
Mogę powiedzieć, że na przykład mnie przeraża, ja już powiedziałam to w ostatnim odcinku, że mnie przeraża warszawski ZTM, co nie? Im dalej godzinowo, tym bardziej spóźnione są autobusy. Jak jadę na uczelnię na przykład, nie wiem, w środę wstaję o 5 i jadę na uczelnię i 6:30 jestem na przystanku, to on przyjeżdża punktualnie albo nawet przed czasem, co nie?
No.
Dzisiaj jechałam na uczelnię do Emila, jak do mnie przyjechał punktualnie, tak w trakcie jazdy natłukł sobie 40 minut opóźnienia.
Jak ci, Paula, idzie?
A jak myślisz?
Ja mam tak goofy kryjówkę, jestem tak goofy ubrany, że to jest...
Dobra, zapamiętam, ale widzę konia czarnej. Czekaj, czekaj. O, i dup. I zniknął. <laughs> I zniknął. Ej, czarna, co ty robisz z tym koniem? Proszę go ten...
Nic nie zrobiłam.
Na pewno coś zrobiła. Na pewno. O kurde! Znajdę czarną. Ona jest tu, na 100%. Czekaj, czekaj. Przed chwilą miałam ikonkę postaci i to nie były zwidy, moi drodzy. To nie były zwidy. Centymetr po centymetrze.
Flatter ma schizofrenię, potwierdzone info.
Nie mam schizofrenii na 100%.
To mówią osoby, które mają.
Schizophrenic epizod.
To...
Nie dam się teraz, tak jak na ranczu Starshine, na pewno ktoś tu jest w tej skale. Jest to czarna, bo tu jest jej koń i to na pewno, kurde, no czemu mi teraz nie wyświetla się? To nie może być przypadek, przed chwilą miałam ikonkę, przysięgam. Uwaga, będę teraz jechać każdy centymetr po centymetrze, jak radarem po tej gównianej skale.
Szukasz przy tym koniu, przy którym my nie ma.
Była ta ikonka, i nawet jeśli ciebie nie ma, to jest tu ktoś.
Aha.
Czy wierzycie w zodiaki?
Zależy.
Kiedy to zeszło na ten temat? Bo jakoś się chyba pogubiłem.
Wiecie co, jestem tak kurde 100% skupiona na tym, że ja nie wiem, kiedy to się stało. Boże, czarna! Ona musi tu być, ja nie wierzę.
Ona musi tu być!
Dobra, ty szukasz przy tym koniu, którego widziałaś?
Nie, trochę dalej. O kurde, wjechałam tu koniem. Nie spodziewałam się tego. Dobra, inaczej, tryb zdjęć. Nie da się tutaj przez skałę patrzeć normalnie, aż bym zapauzowała nagranie i bym zobaczyła, ale nie zrobię tego.
To jest cheatowanie.
Nie, to nie jest cheatowanie. Dobra, ty mówisz, że jesteś w głupim miejscu, tak?
Wyglądam goofy, jestem w goofy miejscu. Jeszcze coś goofy zrobię, czekaj.
Najgorsze jest też, że jak nas nie znajdzie, to będzie szukała też w kolejnej rundzie.
Musi kogokolwiek znaleźć, bo tak to inaczej nie ma sensu, żeby była w ogóle druga runda.
No.
Wiesz co, mam po raz pierwszy ochotę po prostu zlitować się i wyjść ze swojej kryjówki tylko po to, żebyś mnie znalazła pierwszą.
Nie jesteś gotowa na to poświęcenie.
Bo aż mi przykro, że ty szukasz przy tym biednym koniu, przy którym mnie nie ma.
Ona to robi specjalnie, bo ona to widzi na nagraniu, że tu skacze obok niej.
Patrz, patrz, nie, i teraz wejdź sobie w ten pieprzony montaż później i zobacz sobie, co widzę.
Mam wiaderko.
Ale tylko ty widzisz to wiaderko, to nie ma sensu.
Wiem, po prostu, żebyś zrozumiała, jaki to jest goofy sytuacja, nie?
Byliście może w kinie na dziadach?
Na chłopach.
No what the fuck? <laughs> Na dziadach!
Na chłopach byliście.
Byłem, fajne.
Oh no. Gdzie ja kurna wylądowałam?
W sensie bardziej mi się podobało niż twój Vincent, bo twój Vincent było, w sensie inny sposób oczywiście było, no bo tam były rysunki, to są malunki i tak dalej, nie? Widać, że więcej rysunków było robione, bo jest płynniejsze o wiele.
Nie wiem, mi się jedyna rzecz, która mi w tym filmie zgrzytała bardzo, to jest to, że Jagna w książce była o wiele taka bardziej urdur, a tutaj jest taka bardziej chcesz mnie wydać za mąż, to niech tak będzie.
Ja mam to w dupie, bo nie czytałem książki, także widzisz.
Czytałam chłopów akurat, nawet rozszerzony polski.
Ziggy, ale nie udajesz, że masz goofy kryjówkę. Dałeś mi jakąś szansę.
Nie, słuchaj, <laughs> nie jest jedna szansa, jakby, uwierz mi.
Jak znajdę kogoś, to pójdę tam z powrotem do czarnej, bo...
Jezus, mam ochotę naprawdę wyjść z tej kryjówki, żeby dać już się...
Aha, dobra. <laughs> Dobra, widzę.
Wiesz co, Paula, to naprawdę... Dobra, 5 minut ci dajemy, 5.
Nie, no chyba ci teraz.
Nie, proszę nie przeklinać. Ale znalazłaś kogoś.
Ej, chciałam chyba znaleźć czarną.
Nie, przeklinać.
To wyjdę zaraz, naprawdę wyjdę.
<laughs> Czarna wyjdzie z siebie. Ten, co biegnie, gdzie biegniesz? Gdzie biegniesz?
Ty może idź szukaj kogoś, co? Znajdź kogoś wreszcie.
Pytanie, czy Ani się chciało daleko jechać. Bo jak znajdę jeszcze Anię, to nie będzie mi aż tak przykro.
Drwal z chrzanem jest dobry.
Podobno tego chrzanu w ogóle w nim nie czuć.
Nie, trochę czuć. W sensie nie jest to tak, wiesz, jakbyś dała łyżkę chrzanu, rozumiesz, ale czuć, że jest tam coś innego jeszcze.
I tak wolę na ostro w sumie, ale jest dobry ten z chrzanem. Szukam tam na dole, bo to był gdzieś koń Ani. Zapomniałam, że go widziałam. Ania, Ania, Ania.
To ja. Rozwiązała się zagadka z poprzedniego odcinka, kim jest Ania. To ja.
What?
Wow!
A może w dinozaurze się Ania schowała? Jezu, myślałam, że to ona, to skałka.
A Ania stoi na nim i się z siebie śmieje.
Proszę o zmontowanie takiej instalacji, gdzie stoję na dinozaurze, <laughs> proszę.
Dobra, nie trzeba po prostu, bo po prostu dam ekran na ciebie, bo stoisz na nim. Idę do dinozaura. O, siema Ziggy. Weź mi pomóż. O, da się tutaj... O cholera. O cholera, czy to Freddy Fazbear?
FNAF też był super.
Ej, Ziggy, patrz, nie... A dobra, może kurde, nie patrz.
Ha, już widziałem.
Ale widziałeś, jakie zajebiste?
Nawet ja widziałam.
Czarna, nie wkurzaj mnie nawet.
Widziałam, jak wjechałaś w kość szczęki dinozaura.
Okej, kurna, ona jest na górze gdzieś tu.
Na górze róże, na dole fiołki, a my się kochamy jak dwa aniołki.
No nie, bo nie mówiłam, że wjechałam w szczękę, więc ona musiała to widzieć.
Przynajmniej mi wierzy, że nie stoi przy koniu.
To kto to był tam? A może w helikopterze? Że nikt się nie schował w helikopterze? Naprawdę? Nawet Ania?
Czemu ja takie kryjówki muszę znajdywać teraz? No zobaczcie, widzowie.
Ale Do mnie ostatnio Sagi na Discordzie, jak zaczęłam pisać o roczniku 08, dotarł do mnie, jak stara jestem, jak on mi napisał, że on w 08 go nie było.
Dobra, tu jest czarna jak nic.
Dawaj jej te 5 minut, bo ona się tu pulta i pulta i znaleźć nic nie.
Pulta się.
Pulta, bo jestem blisko niej, kurna, i dlatego nie słuchaj jej. A ty jej szukasz tak swoją drogą?
Ja tak sobie jeżdżę.
Ale szczerze mówiąc, jestem bardzo zdziwiona, że jeszcze nikt mnie nie znalazł.
<laughs>
Dobra, Ania jest gdzieś na początku, bo tam jej koń był w miarę... O kurde.
Ania obok Zigiego stała pewnie.
O!
Nie mów, że znalazłeś czarną.
Kogoś widzę.
Nie, nie mogę przyjść.
To jestem ja, Bartosz. Znalazłam gwiazdkę.
Gdzie niby jesteś?
Jestem na górze tej skały, na którą teraz wchodzisz. Stąd widać idealnie dinożarła, więc czarna może tutaj być. I tutaj na wjazd do tego był jej koń.
Trzymać w takim tym.
Dobra, dajemy 5 minut.
No daj te 5 minut, bo już 10 minęło.
A nie, to byłeś ty. Kurna, Ziggy, nie myl mnie, ja pierdzielę.
Ale jesteś zrajdżowana.
Co nie?
Ale rage, nie?
Strasznie.
Może chcesz ziółek na uspokojenie?
Ja to bym chciała znaleźć czarną. Co to jest? Jakiś random tutaj? Czemu ten ktoś wjeżdża tutaj? To jest strasznie dziwne. Czemu ten ktoś się zachowuje, jakby grał z nami w chowanego?
Może gra z nami wchowanego.
Co?
Zostało 2 minuty 50 sekund.
Ja kocham Kielce. Ja mogę zostać prezydentem Kielc.
W sensie prezydenci miasta to potrafią być po kurna 30 lat, także...
Poprzedni był chyba z 20 ileś, tak mi się wydaje.
No pole ja
A ja chcę tylko powiedzieć, że kupiłam mix sałat i wyrzuciłam mix sałat.
masz ty.
Powtórz.
Minuta 15.
Idę tam, gdzie czarna jest.
Może mi ktoś kupić PlayStation 5 ze Spider-Manem od razu dwójką, proszę.
Przyjedziesz do Warszawy, to będziesz mógł pograć, bo mamy.
Ale tam pograć u was, Jezus Maria, ja chcę dla siebie. Wy macie jakiegoś tam pewnie kopniętego kieleckiego Spidermana, daj spokój.
<laughs>
Macie skrakowaną kielecką wersję.
Nie ma Nowego Jorku, są Kielce, skaczesz z tego, z kadzielni.
Koniec. Przepraszam widzowie, że nie odliczałem, ale nie zwróciłem uwagi. Wezwij podwózkę sobie wezmę i się tepnę do lodowego portalu, żeby było. Widzowie, będziemy robić, żeby Paula miała super fajną pasę, żeby trzeci odcinek pod rząd.
Witała się, no.
Super, ta, jasne. Ja się tak schowam, że mnie nie znajdziesz nawet za rok.
Ustaliliśmy nową zasadę, że wita się osoba, która zostanie pierwsza znaleziona w drugiej rundzie i zawsze wita się Paola.
A ja się dzisiaj żegnam.
Weź tam w to drzewo, gdzie ja i się gap w to drzewo.
On inną podwózkę ma, bo nie ma obozowisko.
No właśnie lodowy portal wziąłem, nie?
No to także to co?
Jajco. Stanę i będę patrzył se w kamień po prostu. Masz, Paula, 5 minut.
Ale żebyś widział tylko kamień.
Nie patrzę się nigdzie, patrzę się na mojego konia i kamień.
<laughs> Gdzie mam się teraz, kurna, schować?
5 minut masz.
Jak ja znajdę czarną podczas chowania się, to mnie szlag trafi, przysięgam.
Moments later.
Nie, no i co ja najlepszego zrobiłam? Poszłam na drugi koniec świata na pieszo, a tutaj nie ma drogi stąd, bo nie mogę przeskoczyć tego, bo nie jestem na koniu i...
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby.
9, 8, tak serio to 2 minuty.
Serio?
No.
Wow! Mam do góry nogami jak wtedy u Kazumi, ale jaja. Wow, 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 wow. Niech ktoś lapuje. Umc, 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 umc.
Nie wiem, co ma to zmienić, nie wiem, co powie mi tamten zachód, nie wiem, co powie mi panna Jenny. Zarobią piękny piruet, jaki? Jak z makareny.
Dobra, ja zostanę do góry nogami.
Teraz
Masz, Paula, kryjówkę?
Tak mam!
jest pamięci.
Dobra, to 3, Coś ci wypadło z siedzenia, Paula.
Gumowe <laughs>
Nie, no masz
Paula!
Ten odcinek miał być odcinkiem, ale świątecznym, bo jesteśmy na zimowym terenie, nie?
głowicę. Dobra.
I nie znam innej wigilii bez tego, żeby ktoś kogoś obraził, ktoś kogoś zbluzgał. To jest najbardziej rodzinna atmosfera, tak się pokłócić.
Ania gdzieś jest tam blisko, weź ją ten. Ania gdzieś tam blisko jest, tam powinieneś widzieć jej konia.
Miałeś niebezpieczny upadek, tak, no, z mojego ego na moje IQ.
Tylko ja masz wyższego IQ.
To był self-diss po prostu.
Mówię, że masz wyższego niż IQ.
Nie. No mówię, no to był, no Czarna, ty to chyba nie jesteś najostrzejszym narzędziem w shopie, co?
Nadal ostrzejszym niż ty.
Ja jestem ostra jak scyzoryk.
O, helikopter. Helikopter jest jeszcze w terenie?
Jeszcze jest.
Mój koń jest poważnie ranny.
A czekaj, czy ja jestem w ogóle na terenie?
A!
Oho!
Nie no, żartuję, jestem.
To by było zabawne bardzo.
To bym naprawdę chyba bym wyszła.
Nie radzisz sobie z presją, Paula.
Dobra, ja ci to powiem, jak będziemy grać w Rocket League jeszcze z kimś online.
Już ci mówiłem, że nie będziemy grać w Rocket League.
To ja sobie pogram z Anią.
A to
Oki.
Ha?
ciekawe, a nie będziesz miał Zygzaka McQueena.
Oki.
No i widzisz, dobra, to ja wychodzę, Ania, gramy w Rocket League. <laughs>
Dobra, siema.
Aha.
Paula, wyślę ci pieska. Na pocieszenie, zobacz jaki słodziak.
Ja widzę tylko miniaturkę tej papugi, to już wystarczy. Nie dość, że ona jest taka gruba, to siedzi na piwie.
To jest papuga moja i Emila.
Trochę jak Emil.
Tak byśmy ją wychowali, no.
Widzowie, jeśli dotarliście do tego momentu, to napiszcie, który drwal jest waszym ulubionym. Albo jak nie lubicie drwala, to napiszcie, że nie lubicie. Ej, Ania, a ty jesteś na tyle stara, żeby oglądać Nie ma to jak statek?
Oglądałam.
Wiecie, co jest w ogóle futurystyczne? Że ja poszłam do mojej mamy i jej chciałam wszystko wytłumaczyć, a ona w ogóle pamiętała cały ten odcinek.
Surrealistyczne, Paula.
Miałam takie, the fuck?
Ta gra jest głupia, Boże święty. Ale jestem spokojny.
Jezus.
Zaczynają się pierwsze piki wkurzenia u Zigiego, proszę państwa.
Odwraca się karta, teraz ona będzie od ciebie.
Ja mówiłam, że tak będzie, ale mi nie wierzył.
Czemu mi się kopytka zakopały i czemu twój koń jest poważnie ranny?
Ziggy, masz 5 minut, bo już godzinę nagrywamy prawie.
Spoko, może być.
Nie no.
Nie lubię tego terenu, więc możemy tak zakończyć.
Oglądam, jak Szop ubija jajka psu.
O!
<laughs>
Rocket ubija tej łajce z tego. Kurna mać! Zmieniła mi się gra.
Ostatnio mam fazę, że wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią mi, abym zaadoptowała jamnika.
O, polecam, polecam.
O, Paula też.
Bordowa cicia! <laughs>
<laughs> Mój koniec poważnie ranny, po raz 8. Fajnie.
To po co go bijesz?
No właśnie.
O, moje jedzenie przyszło.
Znaczy, że nie miało sensu.
O!
Ania, weź mi wyślij też to żarcie.
No i wysyła zdjęcie Emila.
Czekaj, bo
Wychodzę z kryjówki.
jest nie...
Dlaczego wychodzi z kryjówki?
Idealny.
Ej, no mój koń jest po raz kolejny ranny z jakiegoś dziwnego powodu.
Taki...
Poprzedniej też się poruszyłam i nie było dyskwalifikacji, więc...
Ale bo nie byłaś pierwsza, a teraz jesteś pierwsza.
Jak my teraz mówimy o tej poprzedniej rundzie twojej w tym odcinku.
To ty się ruszałaś?
No wyszłam do przodu, żebyś mnie zauważyła, ale nie zauważyłaś, bo jesteś głąbem.
To zmienia fakt, że system VAR tego nie zauważył, ale jeśli teraz jeszcze się do tego przyznałaś...
No to za karę szukasz.
To najpierw mnie jeszcze znajdź.
Wilczyca. Nie, nie muszę.
Weź wejdź tam, gdzie ona wyszła po prostu.
Jesteś właśnie pode mną, zobacz do góry.
Jako czarna... Nie skończyłem!
Cofnij się i zobacz do góry.
Wracaj.
To podejdź bliżej.
A, jest tam. Jest jakiś tam pypć.
<laughs>
Czyli ja cię widziałem wtedy. To nie była Paula.
Nie gadaj nawet.
A ja ci nie widziałam, jak ty mówisz, że kogoś widzisz.
Stój tam, gdzie jesteś, okej?
Ja zaraz pójdę tam i cię uduszę.
Czarna.
To ja w tym samym miejscu cały czas.
A weź podjedź do swojej prawej strony, do jakby jak masz tą półkę skalną, to do prawej strony jakby.
No nie podejdę, bo nie mam tu konia.
Może to Rzeczywiście była Paula.
Ha.
Zdaję sobie faktu, że Czarna będzie szukać na następnym odcinku. To.
Zajebiście, w końcu.
Jej.
Wysłałam wam filmik, jak jem obiad.
Widzowie, jeśli byście chcieli wiedzieć, o której Ania je obiad, jest 23:16.
<laughs>
<laughs> Miam, miam.
Pola, ty jadłaś obiad dzisiaj? <laughs> No właśnie.
A co?
Nic, w nagrodę jutro ty robisz obiad.
Dobra.
I mnie zatruje, super widzowie.
Ale tylko raz się wkurzyłeś chyba na konia. Wow, jestem z ciebie dumna.
No nie, nie, nie. W sensie oprócz tego, że mu się kopytka zakopały raz, to...
<laughs> Zakopały kopytko.
Po prostu Paula wyrównała dzisiaj skalę.
Bo ja byłam pewna, że tam ją widziałam.
Jak nagrywaliśmy poprzedni odcinek, to jakoś się przynajmniej hamowała, ale to widać, bo z inną osobą, z osobą z zewnątrz, a tutaj to jak wiadomo, w rodzinie to od razu może ten, wszystkich wyzywać.
W rodzinie nic nie ginie.
Jak znajdę Anię, to jesteście głąby.
A ja sobie przypomniałam, że w zimowej wiosce będzie Freddy Fazbear.
O. Zostało 20 sekund, mój koniec poważnie ranny, także gratulacje Ania i Paulina.
O!
Czarna wilczyca szuka tylko z tego powodu, że się zdyskwalifikowała.
Ona po prostu chciała tego. Jakby tego nie chciała, to by tego nie zrobiła. A ja chyba nie mogę wyjść z mojej kryjówki. O, wyszłam.
Dobra widzowie, na dzisiaj to już by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, napisać w komentarzu czarna bałwan, dołączajcie do wspierających i mam nadzieję, że widzimy się z wami na następnym odcinku Schowanego, a my przesyłamy wam gorące pozdrowienia.
Ania usuwa się w cień.